Cześć, Daniel Ortega z tej strony. Ostatnio zauważyłem pewne komentarze na YouTubie. Full body workout z wagą własnego ciała. Pokazujesz te wszystkie ćwiczenia z wagą własnego ciała. Czy można z tego zrobić full body workout? Odpowiedź na to brzmi oczywiście, że można z tego zrobić full body workout i możecie zrobić to na przeróżnice sposoby, dlatego w tym filmiku pokażę Wam parę ćwiczeń, które możecie dodać do Waszego full body workout z wagą własnego ciała, albo możecie nawet je dodać do full body workout z ciężarami i jak możecie te wszystkie ćwiczenia połączyć w jedną całość. Jedziemy. Więc nazwa Full Body Workout znaczy to, że trenujemy nasze całe ciało w jednym treningu. Najbardziej tradycyjne Full Body Workout polega na tym, że powiedzmy macie trening A, B, C i wykonujecie takie treningi powiedzmy co drugi dzień albo co trzeci dzień na siłowni. Zazwyczaj są to ćwiczenia wielostawowe, nie zajmujecie się ćwiczeniami powiedzmy izolowanymi, tylko wykonujecie ćwiczenia powiedzmy jak wyciskanie sztangi, jak podciąganie na drążku albo ściąganie drążka, czy też dociąganie sztangi do klatki, przysiady, martwe ciągi itd., itd., itd. Oczywiście z wagą własnego ciała nie jesteśmy w stanie ani zrobić przysiadów z sztangą, ani wyciskania na ławce, tak? Ale możemy zrobić przysiady normalne lub trochę je zmodyfikować i możemy zrobić pompki normalne lub troszeczkę je zmodyfikować. I w tym filmiku pokażę Wam, jak możecie zmodyfikować sobie te ćwiczenia, żeby były trudniejsze, bo mamy początkujących, którzy mogą robić zwykłe przysiady i zwykłe pompki i im to wystarczy, ale mamy też osoby, które pompki i przysiady traktują tylko jako rozgrzewkę, więc postaram się zadbać o te dwie grupy. Więc o jakie partie mięśniowe musimy tutaj zadbać? Klatka, barki, triceps, plecy, brzuch, nogi, no i ten nieszczęsny biceps, który z wagą własnego ciała bardzo trudno zrobić, jeżeli nie macie drążka, ale też Wam zaproponuję jedno ćwiczenie, które jest dosyć wielkim wymysłem, ale jednak da się zrobić z nim troszeczkę pracy. Więc przechodzimy do ćwiczeń i na końcu Wam powiem, jak możecie sobie to poukładać w taki fajny trening full body workout. Zaczniemy od nóg, ponieważ są to największe mięśnie i wymagają najwięcej energii. Pierwsze ćwiczenie, jakie będziecie robić, to są przysiady. I teraz dla osób, które są początkujące i zwykłe przysiady sprawiają im nie tyle co problem, ale dają im wyzwanie, to pozostańcie przy zwykłych przysiadach, czyli na pierwsze ćwiczenie robicie zwykłe przysiady. Możecie sobie zwolnić powtórzenie, czyli robić raz, dwa, trzy i do góry. Raz, dwa, trzy i do góry. I to jest pierwszy poziom. Drugi poziom tego ćwiczenia to są przysiady z wyskokiem, czyli robimy raz, dwa, trzy, hop, hop. I tutaj w sumie nie musicie zwalniać, po prostu robicie przysiady z wyskokiem i tyle. To jest drugi poziom. Teraz mamy trzeci poziom. To jest przysiad z wykrokiem, przysiad z wykrokiem i przysiad. Wygląda to w ten sposób. Mamy przysiad, jeden wykrok, drugi wykrok, przysiad. To był raz, to był dwa, To był 3. To jest 4. I to jest 5. Więc mamy tutaj 3 poziomy, jeżeli chodzi o przysiad. Zwykły przysiad, przysiad z wyskokiem i przysiad z dwoma wykrokami. Drugie ćwiczenie, przejdziemy na klatkę piersiową. Normalnie przeszedłbym na plecy, ale w tym przypadku, kiedy robicie ćwiczenia z wagą własnego ciała i nie macie drążka do podciągania, pompki mogą być troszeczkę bardziej trudne niż te ćwiczenia na plecy, dlatego zaczniemy od pompek. Teraz tak, pierwszy poziom, zwykłe pompki dla osób, które twierdzą, że pompki są dla nich wystarczające, po prostu raz, dwa, raz, dwa. Teraz drugi poziom to są 3 sekundy, czyli robimy ruch ekscentryczny, powoli opuszczamy. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop, ok? Trzeci poziom, jeżeli chodzi o pompki, robimy 3, 3, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I to był trzeci poziom. Pierwszy poziom zwykłe pompki, drugi poziom 3 sekundy, trzeci poziom jedna pompka to 6 sekund. Trzecie ćwiczenie, przechodzimy do pleców. Znowu mamy 3 poziomy. Pierwszy poziom jest taki, trzymamy łokcie tutaj wzdłuż tułowia, mniej więcej 40, kąt 45 stopni. I teraz na samych łokciach podnosimy plecy. Hop, w ten sposób. I to jest jedno powtórzenie. Hop, w ten sposób. Spinamy nasze łopatki, spinamy nasze plecy. I to jest pierwsze powtórzenie. Drugi poziom jest taki, że robimy to na dłoniach, czyli kładziemy dłonie na podłodze. Ja lubię sobie to robić na palcach, powiedzmy jak Spider-Man. I teraz do góry. Hop. I to jest idealne ćwiczenie, żeby rozgrzać już nasze tricepsy. Idziemy do góry. Hop. I powoli opuszczamy. I trzeci poziom jest taki sam, że robimy właśnie to ćwiczenie. Następnie po wykonaniu ćwiczenia robimy aniołka śmierci. Aniołek śmierci wygląda w ten sposób, że kładziemy się od razu na brzuchu, nogi są w powietrzu i teraz robimy aniołka śmierci. Normalnie jakbyśmy robili aniołka, to byśmy robili powiedzmy w śniegu, na plecach, ten cały ruch. Tutaj robimy na brzuchu, spinamy nasze plecy, ręce idą do przodu i teraz idziemy do tyłu i idziemy do przodu. Mi się tutaj ławka przeszkadza, ale wiecie, o co chodzi.
I wykonujemy te dwa ćwiczenia, jeżeli chodzi o poziom trzeci. Następne ćwiczenie barki. Przechodzimy na barki. Mamy znowu trzy poziomy. Tym razem robimy pompki V. Im bliżej jesteście, tym jest trudniej, dlatego początkujący mogą być mniej więcej w ten sposób. I robią pompki V. Trudniejszy poziom, troszeczkę bliżej i w ten sposób. Jeszcze trudniejszy poziom, jedna noga do góry i robimy w ten sposób. Dla utrudnienia możecie dodać ten ruch 3 sekund, albo możecie sobie kompletnie zmienić ćwiczenie i robić pompki na rękach, stojąc powiedzmy przy ścianie. Nogi macie oparte o ścianę i robicie sobie pompki, jeżeli chodzi o barki. To jest dla osób, które są w stanie zrobić to ćwiczenie i chcecie zrobić to ćwiczenie. Ja nawet bym preferował zrobić to ćwiczenie niż te pompki V. W każdym razie macie tutaj trzy poziomy trudności, plus możecie dodać te wolniejsze opuszczanie. Jeżeli kompletnie chcecie zmienić sobie ćwiczenie na coś trudniejszego, nogi na ścianę i robicie te pompki. Triceps. Teraz tak, pierwszy poziom, dupa do góry, noga do góry i spinamy mocno triceps. Trzymamy jedną sekundę, trzymamy jedną sekundę, połowa powtórzeń, zmieniamy nogi, trzymamy jedną sekundę i trzymamy jedną sekundę. Drugi poziom, przechodzimy do podporu przodem albo pozycji pompki i teraz tak, łokcie, a raczej dłonie idą troszeczkę bardziej do przodu niż mamy barki. Teraz kładziemy się na łokcie i prostujemy. Kładziemy się na łokcie i prostujemy. I to jest nasz drugi poziom. Trzeci poziom. Tym razem nogi idą do środka, kolana są przyklejone do naszej klatki i teraz robimy takie pompki. Raz, dwa. Dla osób, które chcą sobie kompletnie to utrudnić i mają siłę, mogą podnieść nogi do góry i robić to z nogami w powietrzu. Został nam brzuch i biceps. Na brzuch, został nam brzuch, no i ten nieszczęsny biceps. Na brzuch proponuję Wam trzy ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie to są tradycyjne spięcia brzucha. Czyli kładziemy się na ziemi, nogi są ugięte lub uniesione pod kątem 90 stopni, żeby już napiąć na brzuch i po prostu robimy spięcia brzucha. Drugi poziom natomiast polega na tym, że przytrzymujemy tutaj 2 sekundy. Raz, dwa, Wracamy. Raz, dwa i wracamy. Trzeci poziom jest kombinacją dwóch ćwiczeń. Robimy podobnie to. Raz, dwa, trzy. Robimy nasze powtórzenia, z tym, że po 5 powtórzeniach przechodzimy na boki. Hop, hop i dotykamy podłogi po boku. No i na sam koniec przechodzimy na ten biceps, na ćwiczenia na biceps z wagą własnego ciała. Tu jest mały problem, ponieważ no biceps jest mięśniem, który chce przyciągać i nie mamy za bardzo co tutaj przyciągać, chyba że będziemy przyciągać nasze nogi. To jest, można powiedzieć, że jeden z niewielu sposobów, żeby trenować biceps z wagą własnego ciała bez kompletnie żadnego sprzętu, nawet bez drążka do podciągania. Więc co możecie robić, jest znowu zachować ten ruch ekscentryczny, bardziej skupić się na powolnym rozciąganiu bicepsa, niżeli na spinaniu tego bicepsa i w tym momencie jesteście w stanie zrobić troszeczkę pracy. Zaczniemy od jednego bicepsa, czyli wkładamy sobie tutaj dłoń pod nasze kolano i lekko prostujemy naszą nogę do dołu. Teraz dociągamy z powrotem i prostujemy naszą nogę. Dociągamy z powrotem i prostujemy. Swoją drogą muszę przyznać, że jak tak walczę z moją nogą, to jest nawet fajne ćwiczenie. Następnie przechodzimy do drugiej, przytrzymujemy, teraz prostujemy nogę, walczymy, teraz dociągamy, powoli prostujemy i dociągamy. I w momencie jak dociągacie, też zachowajcie jakiś opór w nodze, żebyście nie robili czegoś takiego luźnego, tylko też troszeczkę zachowali opór i powoli wydłużali ten biceps, czyli rozciągali ten napięty biceps. Niestety nie jesteśmy tutaj wyważyć obciążenia, możecie troszeczkę mocniej robić na prawą niż na lewą. Nie da się tego tutaj za bardzo skontrolować, dlatego to jest ćwiczenie dla chętnych. I tutaj macie ćwiczenia, które możecie połączyć w Full Body Workout. Jest to idealne jakby połączenie dla osób początkujących, które na początku będą robić Full Body Workout powiedzmy przez 3 tygodnie, lub dla osób średnio zaawansowanych, które chcą potraktować ten trening jako powiedzmy trening awaryjny. Dlatego też tutaj umożliwiłem zwiększenie poziomu trudności i dla początkujących, i dla średnio zaawansowanych. Teraz jak poskładać sobie z tego cały trening, bo możecie zrobić to na wiele różnych sposobów. Po pierwsze, określcie sobie liczbę powtórzeń. Według mnie powinna to być maksymalna ilość powtórzeń na każde ćwiczenie. Powinniście robić wszystko na maksa. Ok? Robicie wszystkie ćwiczenia na maksa lub ustalacie sobie, że robicie po 12, 15 albo 6 powtórzeń na każde ćwiczenie. Ja osobiście bym robił na wszystkie ćwiczenia na maksa, oprócz na biceps, wtedy bym tutaj ustalił powiedzmy sobie Po 10 powtórzeń na stronę. Resztę, przysiady, pompki czy to plecy, wszystko bym robił, aż się nie zmęczę, aż nie będę miał dosyć. Teraz, jeżeli chodzi o połączenie tych ćwiczeń i w ilu seriach macie zrobić, możecie zrobić to na parę sposobów. Po pierwsze, robić to treningiem obwodowym, czyli robić jedno ćwiczenie po drugim bez przerwy. Nogi, klatka, plecy, barki, triceps, brzuch, biceps. Robicie to wszystko po kolei, bez przerwy i dopiero jak zrobicie cały obwód, dopiero wtedy robicie przerwę, powiedzmy minutę. Ok? Następnym sposobem jest to, że robicie powiedzmy jedno ćwiczenie i robicie 4 serie albo 5 serii tego ćwiczenia. Czyli powiedzmy robicie przysiady, czy tam robicie te nogi, tak? I robicie 5 serii i tak 30 sekund przerwy między seriami. I następnie przechodzicie na klatkę. 5 sekund przerwy między, 5 sekund, 5 serii, 30 sekund przerwy między seriami i następnie przechodzicie na następne ćwiczenie. I później na następne, i następne, i na następne, i na następne. I bum, i kończycie trening. I ostatni sposób, jaki możecie sobie zrobić, to jest super serię. Połączyć sobie dwa ćwiczenia w jedno. Ja bym zrobił to w ten sposób. Nogi połączył z bicepsem, ok, czyli najpierw nogi, później biceps i wtedy robił tego 5 serii i 30 sekund przerwy dopiero po wykonaniu tych dwóch ćwiczeń. Następnie bym przeszedł na klatkę i na plecy w jednym, powiedzmy w jednej serii. Następnie bym przeszedł na barki nawet z tricepsem. Będzie to dosyć trudne, ale hej, full body workout z wagą własnego ciała, może dla niektórych z Was będzie to idealne. No i zostawiłbym sobie brzuch na koniec. I ostatnie pytanie, jakie zadacie, ile razy w tygodniu, bo na pewno, ile razy w tygodniu mogę to robić, czy mogę robić to codziennie, 2, 3, 4, 5, 6 razy w tygodniu. Słuchajcie, to wszystko zależy od tego, po co robicie ten trening i na co robicie ten trening, bo jeżeli jesteś osobą początkującą i chcesz zwiększyć siłę i masę mięśniową i jakby ten trening jest dla Ciebie wyzywający już, to nie rób tego codziennie. Nie rób tego codziennie, rób to powiedzmy co drugi dzień. Jeżeli natomiast robisz to treningiem obwodowym, robisz to jako cardio, możesz to robić nawet powiedzmy codziennie, tak? Możesz to robić codziennie, 5 obwodów jako cardio w ten sposób, jak najbardziej możesz to zrobić. To wszystko zależy od tego, co chcesz tym osiągnąć i ile ten trening z Ciebie wydusi. Jeżeli jesteś osobą początkującą o dosyć niskim poziomie, powiedzmy masy mięśniowej albo siły, nie rób tego codziennie, rób to mniej więcej co drugi dzień, coś w tym stylu. Jeżeli jesteś dosyć silny i jest to dla Ciebie pikuś i chcesz to potraktować jako cardio, trening obwodowy, full body workout, ale jak powiedzmy z elementami treningu siłowego, z wagą własnego ciała, ale zrobić z tego właśnie taki interwał cardio, jak najbardziej możesz to robić codziennie, jeżeli robisz właśnie to w tym stylu. Więc słuchajcie, to by było na tyle w tym filmiku. Macie full body workout z wagą własnego ciała. Oczywiście zrobię pewnie więcej takich treningów, coś w podobnym stylu, żebyście mieli więcej opcji treningów. To by było na tyle. Skomentujcie ten filmik, czy Wam się to podoba, czy nie. Łapki w górę, jeżeli uważacie, że ten filmik jest super. Jeżeli jesteś tu nowy, nie subskrybujesz, na to czekasz, subskrybuj, bo będzie o wiele, wiele więcej. To wszystko na dzisiaj. Ja spadam, trzymajcie się.